Cześć, my jeszcze w majówkowym nastroju odwiedziliśmy dzisiaj strzelnicę Zbrojownia Modlin i to z wyjątkowej okazji, ponieważ obchodzimy dzisiaj 11. urodziny kanału Strzelnica TV oraz pierwszą urodziny Salonu Broni w Warszawie. Zapraszam Was na tę wyjątkową imprezę. Udało mi się złapać obleganego solenizanta. Powiedz mi, czy ty jeszcze pamiętasz, jak ty zaczynałeś nagrywać na YouTube'a? Jak to było?
No zacząłem po prostu, kiedy zrobiłem pozwolenie na broń, no to stwierdziłem sobie, że chciałbym pokazać to, co robię, chciałbym pokazać broń, zawsze się nią interesowałem, więc po prostu zacząłem nagrywać. I tak naprawdę pierwsze filmy pojawiały się raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, ale wtedy jeszcze pracowałem zawodowo, więc nie miałem po prostu tyle czasu na to, żeby nagrywać tak jak teraz co tydzień, jeździć na imprezy, na eventy. Natomiast teraz to jest moje życie zawodowe.
To jest twoja praca teraz.
Tak, i tak się to rozkręciło.
Super. Jak to jest być YouTuberem, dobrze?
No powiem Ci, że ja jestem bardzo zadowolony, tak? To znaczy jestem sobie szefem, sterem, żaglem i okrętem. Tak naprawdę na strzelnicy robię co chcę, nagrywam według własnych scenariuszy, według własnych pomysłów. Czasem jak nam coś się urodzi na zasadzie, dobra, to to robimy, tak? I wiesz, i wychodzą z tego fajne rzeczy. Nie mam nad sobą jakiegoś takiego, wiesz, dyrektora programowego, bo ja przez wiele lat, prawie 20, pracowałem w łódzkich mediach i w radiu, w telewizji i zawsze jest jakiś dyrektor programowy, który, wiesz, z nosem na kwintę mówi, no wiesz, to nie było śmieszne, a ja mam to teraz w dupie za przeproszeniem. Robię po prostu co chcę, pokazuję ludziom to jak chcę, jakie mam pomysły i to się po prostu sprawdza. Także to jest super robota, polecam naprawdę, tylko wymaga naprawdę dużo pracy.
I ostatnie jeszcze pytanie. Jaka jest twoja broń wymarzona, z której nie strzelałeś nigdy, abyś chciał?
Wiesz co, to się powtórzę, bo to już wielokrotnie też mówiłem na moim kanale. Jest taka firma w Ameryce, która robi kopię bar, taki karabin, który znany jest z kompanii braci, tak?
Znamy, <laughs> znamy.
Oni robią bara XXI wieku, jak ja to mówię, czyli taką wersję unowocześnioną. I nie miałem ją tylko w ręku, natomiast bardzo bym chciał strzelić, bo strzela potężną amunicją, jest potężnym karabiniochem i bardzo bym chciał. Także to jest moje marzenie.
Super, bardzo ci dziękuję za zaproszenie.
To ja dziękuję, że przyjechałeś.
Wszystkiego najlepszego ci życzę.
Oglądam Twój kanał też naprawdę z wielkim zainteresowaniem i naprawdę życzę Ci powodzenia.
Bardzo mi miło.
Rób częściej filmy, a to się, mówię, Ci przełoży później na, jak to się mówi, ten algorytm, który bardziej promuje Twój kanał. Także trzymam kciuki.
Staramy się pracować coraz częściej. Od 6 miesięcy już pracuję z człowiekiem, także coraz częściej te filmy staramy się nagrywać.
Bardzo się cieszę, bardzo. Im nas będzie więcej, tym będzie nas więcej strzelców, tym będzie i każdy się, jak ja to mówię, przy tym stole zasiądzie i będzie nam fajnie. Dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie za wizytę.
Super, dzięki.
Nara.
Za ostatni film z Brunem zostałem wyrzucony z pracy, dlatego rok później robimy kolejne podejście i chcielibyśmy dzisiaj przedstawić najnowszą ofertę Valhalla Industries.
Dokładnie, nie poddajemy się. <laughs>
<laughs> Co macie nowego w ofercie?
A więc tak, nowe rzeczy. Generalnie można powiedzieć, że są trzy. Zaczniemy może od najnowszego wypustu, to jest świeżo premiera, tydzień temu była. Thor MK2L, dedykowany do 308, 6,5 Creedmoor, tego typu kalibrów, 6GT, tam wszystkie takie powiedzmy karabinowe, ale jeszcze nie magnumy.
Mhm.
To jest generalnie ten tłumik, tylko jeszcze przed malowaniem. On jest bardzo podobny konstrukcyjnie do reszty, tylko jest po prostu zoptymalizowany pod duże kalibry i przede wszystkim pod to, żeby na dalekim dystansie nie tracił skupienia ani celności karabin.
Okej.
Także to jest specjalnie po to, że nawet jak na 600-800 metrów będzie strzelano, to on nie będzie pogarszał skupienia. Teraz druga rzecz z nowości, to jest Odyn. I to jest akurat do zupełnie innego zastosowania, bo do PK, czyli karabiny maszynowe na taśmę, typowo taśma 1000 strzałów i dokładnie, tak, na przykład lekka piechota czy chłopacy.
Czyli już ciężki ogień. Czekaj, możemy pokazać, jakie to jest potężne.
Tak, no tutaj jest nawet porównanie średnicy, nie? No widać, że... O, cześć. Także generalnie co do Odyna, to właśnie PK też właśnie, czy nawet inne KM, no bo to gwint dowolny, więc można na minimi sobie wrzucić jakiegoś FN Maga czy coś. To też są takie plany w niedalekiej przyszłości, żeby takie coś przetestować. No i jeszcze jeden model SBR. To jest właśnie SBR, czyli Short Barrel Rifle, czyli to jest bardziej taka wariacja Tora, on jest też jednak, ma trochę bardziej zagęszczone te komory, inaczej w środku jest zrobiony, żeby po prostu zoptymalizowany pod krótkie lufy. 10,5, 7,5, zresztą u Mateusza nawet na kanale, dokładnie, był filmik, także
Mhm. Z nim się już bawiłem i naprawdę fajnie on chodził. Mimo wszystko na tej 5,5 calowej lufie, tej najkrótszej, na której go testowałem, całkiem fajnie sobie radził, chociaż to już naprawdę było ekstremum.
no to 7,5 cala dla R-ów to jest takie jeszcze, nawet ja nie przewidywałem, żeby on tam w ogóle się kiedykolwiek znalazł, ale działał, także można śmiało używać. No także z takich nowości to jest wszystko, no bo w zasadzie dalej jest to standardowa oferta, która była już od jakiegoś czasu, z tym, że to są też jakby, że tak powiem, modernizacja, bo teraz to jest wersja MK2M, czyli po prostu tam jest trochę zmian, na przykład wprowadzone podcięcia na klucz, żeby łatwiej było montować albo demontować, trochę inaczej, no szczególnie jakiś carbon lock się zrobi, nie?
Mhm. Demontować raczej. Jakby. <laughs>
No to wtedy szczególnie.
Tak.
Tak samo też trochę inaczej komory w środku są zrobione, więc to po prostu jest, no teraz są lepsze, nie? No po prostu nowsze. Także to jest model krótki CQB do luf typu na przykład właśnie 16 cali, model standardowy, to jest w ogóle nasz punkt wyjścia, to na 14,5 URGI-u.
Jak komuś się jeszcze nigdy tłumik nie zapiekł, to naprawdę nie docenia tego, jak przydają się te wycięcia pod klucz. Pierwszy tłumik, jak mi Bruno pożyczył, tak mi się zapiekł, że musiałem do rusznikarni jechać, żeby chłopaki mi go zdejmowali. Także to możliwość zaczepienia tutaj jakiegokolwiek klucza to jest ogromna różnica.
To prawda, zdecydowanie.
No także tutaj rozwój idzie, zresztą też w ciągu następnych 2 miesięcy będzie kolejna nowość, czyli QD rozwiązanie.
Super. Wszyscy wołają o to QD, nie?
Tak, wiem, jestem już popędzany z 50 miejsc, ale w końcu docieramy do końca, także...
Ja osobiście nie jestem jakimś takim wielkim fanem QD, ale rozumiem, że ludzie tego szukają.
Znaczy szczerze ja też, ja wolę nakręcane, bo to jest lżejsze, a to samo robi, ale, że powiem, klient nasz pan, także będą, tak jest.
Nakręcany. Tak. Będą. Dobra, dzięki.
Dzięki.
Dobra. Ja trzymam kciuki za te prototypy. No nie wiemy, co z tego wejdzie tak naprawdę do produkcji normalnie. Ale zwróćcie uwagę na takie rozwiązanie jak ta rączka przeładowania, którą możecie... Znaczy, no nawet nie jest rączka, to jest taki suwak. Jest to zupełnie coś innego niż to, do czego jesteśmy normalnie przyzwyczajeni. Kolba składana tutaj występuje elegancko na bok, naprawdę jest fajne, fajne, kompaktowe. No i właśnie ta kolba, ta sama stopka kolby, ten kształt jest zupełnie inny od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Ona jest taka bardzo minimalistyczna, ale nie przeszkadza to tak naprawdę w operowaniu tym karabinkiem. Super.
Mamy tutaj Raptora. Jest to amerykańska firma współpracująca z wojskiem, czyli ich produkty są dostosowane typowo do psów pracujących. Szelki mamy albo w dwóch rodzajach, albo z obręczą nadbarkową, albo podmostkową. W zależności od rozstawu tak naprawdę obręczy barkowej psa możemy dobrać idealnie do jego predyspozycji, nie ograniczając jego ruchów. Na systemie MOLLE, który widzimy na boku, możemy załączyć każdą modularną kieszeń, jaką znajdziemy. Od rękawiczek, apteczki, czy też po drugiej stronie widocznych ładownic. Pies może nam wtedy pomóc całkowicie na polu bitwy, ewentualnie przy ćwiczeniach taktycznych. Jeżeli chodzi o kaganiec, nie dość, że został wyprofilowany na laserowych cięciach, dodatkowo mamy ochronę nosa, która zapewnia naszemu psu większą możliwość pracy nosowej, nie ograniczając jego ruchów i przedłużając żywotność najważniejszego organu psiego organizmu.
Jeżeli chodzi o obrożę, jak widzimy, genialna jak zawsze kobra. Najlepsze zapięcie, szybkie do zdjęcia, do ewakuacji psa, jeżeli dojdzie taka potrzeba. System MOLLE daje nam możliwość nie tylko i wyłącznie założenia czegoś, lecz także rzep, który widzimy tutaj, otagowania imienną narzepką na psie. Jeżeli chodzi o Raptora, bardzo polecam, aczkolwiek 5.11 obecnie wyprofilowało bardzo podobne produkty, też z systemem MOLLE, gdzie możemy nawet mniejsze pieski, nie tylko takie duże jak nasz słodziak, ubrać, żeby mogły lepiej z nami pracować. Łącznie z niewielkimi 5-kilogramowymi pieskami.
Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że na świecie powinno istnieć zdecydowanie więcej bullpupów, bezkolbowców. Ja mam szczerze powiedziawszy mało doświadczenia z nimi, bo po prostu jest ich mało. Ten Tavor wygląda bardzo elegancko. Największe jakieś takie obawy, jakie ludzie mają, to jest ergonomia tego. Ja myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia tak naprawdę. Przyzwyczajenia do tego, że magazynek mamy tutaj, z tej strony, a zwalniacz magazynka mamy tu. To jest niesamowite, jak on idzie praktycznie przez całą broń. Natomiast jak się nad tym zastanowić, powiedzmy w sytuacji, kiedy skończyła się amunicja, wymiana magazynka, odpinacie, bierzecie nowy, podpinacie i od razu przy magazynku macie zwalniacz zamka. I on jest gotowy do działania. On jest dosyć ciężki, ale ta masa tak naprawdę jest tutaj. Tego ja w tym momencie go praktycznie nie podtrzymuję. On jest tak fajnie zbalansowany, że naprawdę machać nim można, góra, a brakuje mu tu skrzydełka z tej strony. <laughs> Bardzo wygodne to jest. Bardzo dziwnie się stoi w kolejce na strzelanie. Dawno nie byłem po tej stronie.
Nawet w dobrą stronę, chyba czytałeś książki o tym.
No, oglądałem dużo YouTube'a.
Oby nie polskiego.
Głównie swoje filmy, ale coś tam mówili o tym.
Nie no, konstrukcja AR pewnie znasz, kojarzysz, więc...
<laughs> Gdzieś widziałem, no.
To będzie w miarę podobnie.
Śmiesznie, śmieszne to jest.
Poczekaj, najczęstszy błąd to to, że ludzie się z tym pieszczą.
Czekam.
To jest broń wojskowa, mocno do siebie, nie?
Mhm.
Dokładnie.
I tyle.
Zareglowało się, jest cudownie.
Super. Dobra, on ma safe fire. Trzeciej pozycji nie ma, ale trudno. Co to jest za kolimator?
Meprolight.
Fajny. Bardzo fajnie pewnie to chodzi. Już wiem, jak magazynek odpinać.
Dokładnie. Kontrola komory. <laughs> No, mam cię!
<laughs> Patrzę, patrzę, gdzie, gdzie, gdzie. Tu jest kontrola komory, jest pusto. Odkładam.
Dokładnie.
Przy okazji mała ciekawostka o tym obiekcie. Królik z Fragautu mi opowiedział o tym, że to jest tak naprawdę, znaczy była strzelnica lotnicza. Znajdujemy się, no nie wiem, w tym momencie z 50 metrów od granicy lotniska Modlin i funkcjonowało to tak, że samolot miał swoje stanowisko strzeleckie i działka, które się znajdowały na skrzydłach, żeby ustawić ich w ogóle wyzerowanie i zbieżność, strzelało się na sam koniec strzelnicy, gdzie jest ogromny wał, gdzie jest bunkier dla obsługi takiej powiedzmy naziemnej i te działka się zerowało i się ustawiało ich zbieżność. Teraz strzelnica zupełnie cywilna, już samolotów z działkami na skrzydłach nie mamy, ale kawał historii i w ogóle ciekawa koncepcja. Ja z czymś takim się szczerze nie spotkałem wcześniej. Nie kłamałem, tam jest lotnisko, tam stoją samoloty. Chcieliśmy ująć, jak któryś startuje albo ląduje, ale chyba na tym lotnisku Modlin to nie ma jakiegoś zawrotnego ruchu, ale tam są. I jak już jakiś startuje albo ląduje, to strasznie hałasuje, strasznie to przeszkadza spokojnie się relaksować na strzelnicy. Trochę się boję podchodzić do stoiska fabryki broni w Radomiu. Mój film o grocie sprzed 3 lat bodajże jest chyba nadal najczęściej oglądanym filmem o grocie na YouTubie, ale niektórzy go w różne sposoby interpretowali i nie do końca jestem pewien, czy mnie tam lubią, ale zobaczymy, co prezentują i czy mnie nie wygonią.
W takiej konfiguracji to jeszcze nie widziałem Wisa. Ten mi się podoba. Ostatnio nagrywaliśmy egzemplarz Wisa z 1938 roku, natomiast to jest już powojenny wypust z 2015 na 90-lecie Fabryki Broni w Radomiu. W Grot 7,62 na 51, z takiego to bym chętnie postrzelał, już taka konfiguracja typowo długodystansowa. Fajnie to wygląda, fajnie się to trzyma. Waży trochę więcej niż wygląda, no ale to już musi ważyć. Kolorek swoją drogą bardzo, bardzo sympatyczny. Nie wygonili mnie i nawet usłyszałem, że pod koniec tego roku ma się pojawić grot w bullpupie. Czekamy. Manufaktura plastiku. To brzmi tajemniczo, ale co tutaj macie, czym wy się zajmujecie, co to są za produkty, co się z tym robi?
Jest to rozwiązanie dla praktycznie każdego strzelca, i sportowego, i kolekcjonera, i dla myśliwego. Jest to system, cały system, tak naprawdę całe środowisko, które pozwala na przechowywanie broni w małej szafie, duża ilość broni, tak? Czyli może to być podstawowy system MKS, gdzie trzymamy pistolet i dwa magazynki. Mogą to być rozwiązania do broni długiej, gdzie dobierasz sobie wysokość. Mogą także być uchwyty do AR-owych magazynków, teoretycznie sanagów, podajniki do zaklejek, ewentualnie coś do Optic Ready, gdzie wkładasz pistolet i dobierając kąt utrzymujesz sobie odpowiednio pistolet, tak?
Okej.
Zresztą na tych displayach zobaczysz, jak to działa. Pomysł mój, wykonanie moje, projekt mój, zajmuję się tym od wielu lat. No i teraz jestem tutaj.
Czy myśmy się na KSI gdzieś spotkali? Czy myśmy się na KSI spotkali kiedyś w Gdańsku?
Jeszcze raz proszę. Nie, niestety, na razie tylko tutaj Mazowsze.
Nie, nigdy się nie spotkaliśmy. Bo spotkałem kogoś, kto mi oferował bardzo podobne z 3 lata temu i się zastanawiałem, czy to ty.
Wiesz co? Takich firm jak moja obecnie jest kilka. Jak startowałem, byłem sam, teraz jest kilka osób, które robi bardzo podobne rozwiązania i co fajne, z racji tego, że to jest druk, pozwala uwolnić głowę, każdy robi troszeczkę inaczej, ale cieszę się, że powstają nowe rozwiązania, są nowe pomysły na rynku.
Mhm. Mhm. Ale nie byłem świadomy, że aż tyle różnych rozwiązań macie, także fajnie. Fajnie, że się rozwijacie.
Tak, wiesz co, cały czas coś nowego powstaje. Masz na tłumiki, tak, ponieważ tłumik powinien być przechowywany pionowo, żeby mogło powietrze cyrkulować, żeby nie zbierała się wilgoć.
Aha.
Masz coś do kałacha, ponieważ to są dość specyficzne magazynki. Masz też na przykład tak jak MKS, to jest uchwyt, ten bazowy, który pozwala nie tylko na ścianach, drzwiach, tak, dokładnie, ale można też na stropie szafy trzymać. Czyli jeżeli byś potrzebował szybko dobyć, wkładasz rękę, wyciągasz pistoletem. Tak więc tak, to jest coś.
Super, dzięki.
Wiesz co, zanim odejdziesz, sprawdź i powiedz swoim youtuberowym oglądaczom, czy ci się to podoba, czy nie, dobra?
Dziękuję.
Proszę bardzo. Cześć.
Jesteśmy na stanowisku One Man Army i nie zrozumcie mnie źle, tutaj na wielu stanowiskach są naprawdę fajne konstrukcje broni, ale tutaj się czuję, powiedzmy, jak u siebie w domu. Są takie starocie, są ciekawostki. Naprawdę to jest mój ulubiony, ulubiony stół na tych urodzinach.
Jakie starocie? Lata 60. to już nie takie stare.
O. Słuchajcie, po kolei lecimy. Co z tego było u nas na kanale już? No AR jak AR to powiedzmy, że były, kałachy były, o PPS-ie mamy, o PPS-y film czeka, właściwie to PPS-a czeka na film, Mossberg był, to miało poświęcony dla siebie film, o Uzim był film, to, że nie było filmu o raku, jest jakimś niedopatrzeniem okropnym, musimy to czym prędzej naprawić. <laughs> Skorpion był, XDM występował, Alfa? Alfa była w KSI, ale chyba nigdy nie była pokazywana. I TTK też. Także z tego, co tutaj widzimy, tak naprawdę czeka na film TTK, Rak i Pepesza. Ale już niedługo. Będzie quiz.
Cywile mogą odbyć przeszkolenie w zakresie prowadzenia strzelania w jednostkach organizacyjnych. Każdy prowadzący strzelanie jest jednocześnie.
Czy będzie się można odwoływać do treści pytań?
Nie. Czy instruktor sportu strzeleckiego PZSS jest jednocześnie prowadzącym strzelanie? Podchwytliwe. Miejsce drugie. Mateusz, gratulacje.
Ej. Dziękuję. Strzelanie jest przereklamowane.
Ja poproszę Andrzeja i Matiego do mnie. I cały zespół, chodźcie. Brawa dla was, dzięki wielkie. Dajcie mi nóż. Ile ten tort waży? 40 kilo? 50? 40 kilo. Nie, nie ma no, czyli po kilogramie na łebka, nie?
Wymiana magazynu. Dobra. Zrobisz tam cięcie. Tu jest, dobra.
To możesz złamać, nie?
Czekaj. Mocniej po prostu.
Jest tam. Jest. Musisz tu, no i złam go. Nie no, w bok.
W który bok? A, dobra, dobra. Nie, nie, nie w ten bok ciągnąłem.